Cześć, tu HYDROSTACJA, podcast dla fanów sportów wodnych, zdrowej aktywności i pozytywnego wodnego bzika. Ja jestem Damian Mrożek i z małymi przerwami od czterdziestu lat siedzę w wodzie. Dlatego popływamy na falach naszego wieloletniego doświadczenia, złapiemy wiatr w żagle do zdrowej aktywności w wodzie indoor i outdoor, porozmawiamy o bezpieczeństwie, szaleństwie i najlepszych praktykach. HYDROSTACJA to Twój przewodnik po świecie sportów wodnych, od nauki pływania począwszy po kajakowe przygody. Zanurzcie się razem z nami w oceanie fanu. HYDROSTACJA, tu woda staje się Twoim najlepszym kompanem. Zaczynamy! Spływ kajakowy to może być super fun i wypad budujący team spirit, czyli firmowe spływy integracyjne. Może, ale nie musi. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci przedstawić kilka punktów, na które warto zwrócić uwagę i które będą bardzo pomocne w Twoim planowaniu i organizacji spływu kajakowego dla dużej grupy. Planując spływ dla Twojej grupy, zastanów się nad takimi elementami jak czas spływu, wielkość grupy, możliwości grupy, preferencje, co zamierzacie zrobić po spływie. Operator kajakowy na podstawie Twoich potrzeb dobierze sprzęt, logistykę, zaplanuje trasę spływu, a przede wszystkim opowiem Wam, na co zwracamy uwagę od ponad dwudziestu lat, realizując spływy integracyjne w kajaki HYDROSTACJA. Może Ci się udać przygotowanie naprawdę rewelacyjnego spotkania firmowego, spływu integracyjnego, ale nie zapomnij, że do tego się trzeba dobrze przygotować. Podstawą będzie współpraca między Tobą, działem H R, a organizatorem spływu kajakowego. Może tu być wiele bardzo, bardzo atrakcyjnych punktów, ale mogą się przytrafić też po drodze wpadki, więc żeby to nie nastąpiło i żeby Wasza impreza integracyjna skończyła się pozytywnymi emocjami i budową Team Spirit, zadbajcie o współpracę i szczegóły. Jednym z elementów, które spowodują, że Twoi uczestnicy spływu kajakowego, Twoja grupa będzie zadowolona, będzie na pewno jakość dobranego sprzętu, jego nowoczesny design, czy jest też wygodny, czy jest bezpieczny i ustal oczywiście szczegóły, jakiego sprzętu potrzebujesz i oczekujesz, ile jest Ci potrzebnych kajaków dwuosobowych, ile jedynek, a może są potrzebne jakieś trójki, a może potrzebne jest kanu, do którego wsiądą trzy dorosłe osoby i nadal będą się czuć bezpiecznie i komfortowo. Planowanie i logistyka y, takiego spływu to bardzo istotny element.
Pamiętaj o tym, że nie każda grupa będzie w stanie przepłynąć dwadzieścia kilka kilometrów dziennie i nie na każdej rzece będzie to możliwe. Łatwo zgasić ducha w takiej grupie, łatwo zepsuć nastrój takiej grupie, jeśli długość spływu nie będzie odpowiednia, jeśli będzie to spływ zbyt długi lub zbyt krótki. Kolejna sprawa, zwróć uwagę na fakt, czy dostanie się na start spływu, czy rozpoczęcie całej imprezy będzie sprawne, czy będzie szybkie, czy zorganizujecie to tak, że cała grupa w jednym momencie będzie mogła rozpoczynać przygodę i rozpoczynać spływ na rzece. Zdarzały się takie sytuacje i widać to częstokroć nad rzeką, jak organizatorzy spływu busikami wożą swoich kajakarzy w miejsce rozpoczęcia spływu. Przyjeżdża pierwszy, drugi, piąty, siódmy, dziewiąty. Mnóstwo tych kursów, więc pierwsi transportowani kajakarze byli na starcie spływu o dziewiątej, drudzy przyjeżdżają pół godziny później i tak dalej, i tak dalej. Cała grupa zwieziona o jedenastej trzydzieści na rozpoczęcie spływu. Myślę, że nie ma to nic wspólnego z dobrą logistyką i planowaniem. Zwróć uwagę na ten element. Planując taki spływ integracyjny dla swojej grupy, zastanów się nad tym, jaki byłby czas tego spływu, ile chcecie godzin spędzić na wodzie, jaka duża będzie Twoja grupa, czy będzie to kilkanaście osób, czy może kilkadziesiąt albo sto, czy więcej. Zastanów się, jakie są możliwości kajakowe Twojej grupy oraz preferencje, czy macie ochotę pływać kajakami dwuosobowymi, czy macie ochotę pływać jedynkami. Zastanów się również, jak sobie wyobrażasz zakończenie całej imprezy, czy ona się kończy w momencie, kiedy wszyscy dopłyną do mety spływu, czy może po spływie zaplanujesz jeszcze spotkanie integracyjne, posiłek dla swojej grupy, może inne atrakcje. Te elementy będą determinować wybory, będą determinować kształt oferty i będą determinować sposoby przygotowania się do spływu. Cała organizacja firmy kajakowej będzie zdeterminowana Twoimi komunikatami. Dogadujcie szczegóły i dzięki temu unikniecie rozczarowań, wpadek. Jednym z elementów będzie dobranie dobrego, bezpiecznego sprzętu na spływ. W dzisiejszych czasach to nie trudne. Ważne, by zabezpieczyć całą grupę w dostosowane do wzrostu i wagi kamizelki oraz oczywiście dobrze mm, dobrać odcinek rzeki. Zbyt trudny etap rzeki może spowodować wiele wywrotek, wiele frustracji, krzyków i nerwów, a tego chyba nie chcemy osiągnąć na takim spływie. Planowanie i logistyka takiego spływu będą również zdeterminowane Twoimi potrzebami. Jeśli masz dużą grupę, to oznacza między innymi, że nie możesz transportować grupy małymi busikami na start spływu. Raczej powinniście skorzystać z transportu autokarowego, tak żeby rozpocząć spływ w tym samym momencie, żeby miało to sens, żeby dojazd na start spływu nie zabrał Ci większości fajnego dnia. Pod to planowanie również powinieneś dostosować plan A i plan B danej imprezy, patrząc na warunki pogodowe i patrząc na fakt, jaka to jest pora roku. Wiadomo, że przygotowanie takiej imprezy i takiego spływu następuje dużo, dużo wcześniej niż data realizacji, więc może zdarzyć się różnie, że dzień, w którym będzie się odbywać spływ, może być na przykład dniem z częstymi, aczkolwiek niezbyt intensywnymi opadami deszczu. A może być cudownie, może być słonecznie, więc przygotuj się na różne warianty. Powinien Ci pomóc w tym operator firmy kajakowej. Współpracujcie w tym temacie, przygotujcie najlepiej plan A i B. Twój zespół, twoi pracownicy powinni dostać informację tak naprawdę, co zaplanowano. Oni powinni wiedzieć, co będzie do zrealizowania, gdzie, kiedy i jak. To spowoduje, że również oni się przygotują do spływu w odpowiedni sposób. Ze swojego doświadczenia wiemy, że przy realizacji takiego spływu grupowego warto przekazać tak zwaną checklistę, na której uczestnicy spływu sprawdzą obowiązkowe wyposażenie, które warto mieć ze sobą na kajaku. Czy będą to czapki z daszkiem, czy będzie to picie, czy odzież na przebranie. Musisz komunikować swoim uczestnikom spływu, jakie wyposażenie będzie przygotowane przez operatora kajakowego. Czy będzie na przykład możliwość zabezpieczenia rzeczy zapasowych przed zmoczeniem, czy być może zabezpieczone będą telefony komórkowe przed zmoczeniem i tak dalej, i tak dalej. Takie informacje powinny docierać do uczestników spływu, żeby było jak najmniej rozczarowań, a koncentracja głównie na zabawie i miłej atmosferze. Co do tej komunikacji z Twoim zespołem, istotne jest również samo przygotowanie przyjazdu na spływ, więc musisz jasno zakomunikować miejsce zbiórki Twojej grupy, czas wyjazdu i oczywiście harmonogram dnia, jaki jest zarys, kiedy, w jakich godzinach będą posiłki, czy będą te posiłki w ogóle zabezpieczone, kiedy i na jakim odcinku płyniemy rzeką, na jakie wsparcie możemy liczyć od operatora kajakowego, czy będziemy mieli pomoc na wodzie. I tu wchodzimy jakby w kolejny temat bezpieczeństwa. To ta pomoc na wodzie w postaci obsługi ratowniczej i w postaci obsługi instruktorskiej może być istotnym i ważnym elementem w Twojej grupie. Bardzo często małe grupy, kilkunastoosobowe nie wymagają zbyt dużej pomocy na wodzie. Niekiedy wystarczy tak naprawdę jeden instruktor, jeden ratownik do tego, żeby przeprowadzić taki spływ bezpiecznie, płynnie i w bezpieczny sposób. Natomiast im bardziej liczna twoja grupa, tym zapotrzebowanie na wsparcie od strony wody rośnie, więc warto nad tym popracować. Jednym z elementów, który będzie wpływał na bezpieczeństwo twojej grupy, to odpowiedni dobór trudności rzeki. Ty nie musisz tego wiedzieć, jaki ma charakter rzeka, jakie ma trudne elementy, czy są jakieś rwące fragmenty rzeki, czy też trudne przeszkody, których pokonanie wiąże się ze sporym prawdopodobieństwem wywrotki, zalania kajaka albo zderzenia z jakąś przeszkodą. Nie musisz mieć takiej wiedzy, to jest informacja, którą dysponuje operator kajakowy i de facto od niego powinieneś oczekiwać takiej wiedzy i takiego dobrania odcinka rzeki, żeby cała impreza była zrealizowana w bezpieczny sposób. W Polsce, przykro to mówić, ale dość powszechnym jest stereotyp połączenia czasu wolnego, również czasu wolnego nad wodą z alkoholem. Warto zastanowić się, w jaki sposób ugryźć ten problem. My jako operator kajakowy sugerujemy firmom, z którymi realizujemy spotkania, całkowitą wstrzemięźliwość od alkoholu w trakcie trwającego spływu. Natomiast zakomunikowanie swojemu zespołowi, że po wycieczce kajakowej, po spływie kajakowym, na spotkaniu integracyjnym, gdzie będzie zapewnione jedzenie i picie, będzie również dostępny alkohol, to ty decydujesz o tym, jak będzie wyglądała ta impreza, czy ona się wymknie spod kontroli, czy jednak będzie się toczyć w dobrym kierunku. Myślę, że to nie wymaga zbyt obszernego komentarza. Na potwierdzenie tych słów dodam tylko, że większość ubezpieczeń tak naprawdę nie będzie zrealizowanych, jeśli cokolwiek się wydarzy, a osoba poszkodowana będzie w stanie wskazującym. My jako organizator spływu zawsze staramy się tak dobrać trasę dla danej grupy, by żadne dodatkowe wspomaganie w trakcie wiosłowania nie było potrzebne. Będziesz miał na trasie tyle atrakcyjnych punktów, wrażeń, ciekawych zdarzeń i pozytywnych emocji, że będziesz zadowolony. Kiedy planujesz taki spływ z operatorem kajakowym, zastanówcie się wspólnie nad zabezpieczeniem jedzenia i picia, a także komfortu cieplnego dla uczestników spływu. Wyobraź sobie sytuację, że przyjeżdżacie na spływ wczesną porą poranną. Wiele z osób wstało bardzo wcześnie, nie zdążyło w domu zjeść śniadania. Spotykacie się, już za chwilę ma rozpocząć się spływ, a tu pojawia się głód. Fajnie by było, żeby na przykład przed spływem określić z grupą, że mają zabezpieczyć sobie śniadanie, wsiadając do kajaka mają zabezpieczone to śniadanie. Albo drugi scenariusz, może w kajaku będzie jakiś prowiant dostępny dla każdego. Może trzeci scenariusz, zanim wsiądziecie do kajaków, może będzie przygotowane śniadanie w formie szwedzkiego stołu. Będziecie mogli rozprostować po podróży kości, omówić jeszcze co nieco i przy okazji skonsumować pyszne śniadanko. To wszystko zależy od Ciebie, od tego, co masz ochotę przygotować dla grupy i, i jakie są możliwości operatora kajakowego. Wspomniałem o komforcie cieplnym. Jeśli przyjeżdżasz poranną porą, łatwo zauważyć, że dość często o poranku jest znacznie niższa temperatura niż na przykład w południe, więc to jest jeden z elementów, który warto zakomunikować wcześniej swojej grupie i to również powinno się znaleźć na wcześniej wspomnianej checkliście, czyli sposób przygotowania uczestników spływu do danej imprezy. Zatem niech brak jedzenia, może brak picia w upał, czy brak komfortu cieplnego nie zepsuje Ci imprezy i nie zepsuje dobrego nastroju uczestnikom. Pomyśl o tym wcześniej i doprecyzuj takie szczegóły. Pomyśl również o tym, co wydarzy się na zakończenie spływu. Pomyśl, jakie są potrzeby uczestników spływu. Zazwyczaj jednym z najważniejszych elementów jest potrzeba przebrania się w suchą odzież, więc grupa powinna mieć dostępne rzeczy na przebranie. Albo mają je przy sobie w workach kajakowych, albo mają je dostępne, tą odzież, swoje przebranie na biwaku, na którym kończą spływ. Warto o to zadbać, warto o tym pomyśleć, bo skrajny scenariusz może być taki, że wsadzisz swoich kajakarzy do kajaków, zakończą spływ. Niektórzy na sucho, drudzy na mokro, a na przykład na zakończenie spływu muszą wsiąść do autokaru, żeby dojechać na biwak, a w tym czasie nie mają dostępnego ekwipunku na przebranie. To nie jest komfortowe. Również miejsce, w którym chcecie wypoczywać na zakończenie spływu, powinno być dostosowane do wielkości twojej grupy i dostosowane do pory roku. Jeśli twoja grupa jest bardzo liczna, to warto się zastanowić, czy biwak ma odpowiednią wielkość, czy ma wystarczającą infrastrukturę, żeby ten wypoczynek był komfortowy, nie przeszkadzał innym uczestnikom spływów albo innym biwakowiczom w tym miejscu. Podsumowując, spływ kajakowy to świetny pomysł na organizację imprezy integracyjnej. Pamiętaj tylko o tym, że trzeba się do tego przygotować. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przybliżył Ci ten temat i pomoże Ci w organizacji takiej imprezy w przyszłości.